Dobry wieczór Państwu. Jak wiadomo, w przyszłą środę, 17 o godzinie 17 na stadionie Górnika w Zabrzu rozpocznie się pierwszy mecz eliminacyjny Mistrzostw Świata w piłce nożnej Polska-Grecja. Kadra trenera Piechniczka już przygotowuje się do tego spotkania.
W wiślańskim ośrodku startu od wczoraj gości kadra trenera Piechniczka. Dziś zawodnicy odbyli dwa treningi. W oglądanym przedpołudniowym osobno ćwiczyli napastnicy i osobno obrońcy. Z grona 21 piłkarzy powołanych na mecz z Grecją ubył kontuzjowany Tarasiewicz. Nadal w Wiśle oczekiwani są Adamiec, Żmuda, Młynarczyk i Boniek. Oprócz zajęć na boisku reprezentanci oglądają na magnetowidzie ostatnie występy drużyny Grecji w meczach z Austrią i NRD. Prowadzone są także badania stopnia wytrenowania poszczególnych piłkarzy. Ekipa lekarska zakończyła dziś badania fizjologiczne. Jutro reprezentanci rozegrają pierwsze z dwóch zaplanowanych spotkań kontrolnych. Przeciwnikiem kadry będzie BKS Bielsko-Biała. Zgrupowanie w Wiśle trwać będzie do końca tygodnia. Ostatnie 3 dni przed meczem z Grecją piłkarze spędzą w bliższym sąsiedztwie Zabrza w ośrodku sportowym Buk.